Wojciech Korfanty to przede wszystkim wielki Polak, wielki Ślązak, wielki Europejczyk i myślę, że te trzy słowa definiują jego podejście do pracy na rzecz Polski, na rzecz Śląska. Ojcem prawdy jest czas, mówi stare przysłowie, i myślę, że ta prawda wypłynęła i wypływa, że dzięki jego postawie, dzięki jego myśleniu o Polsce, o Śląsku dzisiaj żyjemy i stanowimy po swojemu.
Ja czuję wielką dumę z tego, że po tylu latach Wojciech Korfanty, jak powiedział Ignacy Paderewski, znajdzie na kartach historii w przyszłości należne mu stanowisko. I tak się potoczyło.
Odcisnął ogromne piętno i to bardzo pozytywne. No, w końcu był dyktatorem, tak, głównie tego trzeciego powstania, którego stulecie będziemy obchodzić niebawem. I za to również tutaj jesteśmy pod pomnikiem, żeby mu podziękować, za to, że walczył o wartości.